Witamy w trzeciej edycji Master League. Przed Wami kapitan drużyny Zalesie DNA Maciej. Niestety przegrywacie 55-102 z Żarłaczami Rzeszów. Grało Was dzisiaj tylko sześciu. Zdradź nam proszę, naszym widzom, czy to był celowy zabieg, czy dopiero się budujecie przed sezonem. Opowiedz nam o Waszej dzisiejszej dyspozycji.
No, nasza dzisiejsza dyspozycja była kiepska, zdecydowanie zabrakło nam sił. No, było nas mało, tam chłopaków było 10. Mieli wymiany podwójne, potrójne, także troszeczkę nas zabiegali w tej pierwszej połowie, gdzie jest zmiana bez krycia strefowego, także nie było gdzieś złapać tego oddechu. Celowy zabieg? No nie, jest nas więcej, po prostu urlop jeszcze, sezon wakacyjny się nie skończył, tak na dobrą sprawę. Chłopaki z kontuzjami, także udało nam się sklecić skład, że w ogóle przyjechaliśmy, chcieliśmy sobie zagrać, a nie siedzieć na kanapie i oglądać telewizję, także gratulujemy przeciwnikom, bo nas rozwalili.
Trzecia edycja Master League to trzy kluczowe zmiany w rozgrywkach. Pierwsza z nich to podział na dwie dywizje, Superligę i Pierwszą Ligę. Obrona strefowa, która działa od trzeciej kwarty oraz w przypadku remisów mamy rzuty osobiste. Jak się zapatrujecie na te zmiany? Jak odczuliście w ogóle na parkiecie dzisiejszą zmianę, czyli właśnie obronę strefową?
Obrona strefowa, no gdzieś tam to była obrona, którą nadrabialiśmy nasze braki kadrowe. Wiadomo, gdzieś tam łatwiej złapać oddech w strefie. Jest to ciekawy pomysł. Myślę, że jak nabierzemy treningu i takiej kondycji, to będzie to ciekawe rozegranie. Po prostu wygrywa wtedy koszykówka i indywidualne umiejętności bardziej, także pomysł na plus. Podział na dwie ligi, też uważam, że to jest spoko. Jest o co walczyć, chociażby o to utrzymanie, czy o te play-offy. Superliga jest sześć drużyn, także jest o co walczyć. Myślę, że do tej czwórki jest duża szansa, żeby wejść i ma na to naprawdę szansę każda ekipa, tym bardziej, że jest mecz i rewanż, także to jest też ciekawe. Trzecia zmiana, tak na dobrą sprawę, rzadko kiedy zdarza się dogrywka. Jest to ciekawy pomysł. No zobaczymy, nie? Zobaczymy. Trochę eliminuje tutaj tą drużynę lepszą, nie? Która gdzieś tam cały mecz wygrywała, a ta druga drużyna dojechała do tej gdzieś tam ostatkiem sił. No to wiadomo, że ci, co wygrywali, co bronili, mają troszeczkę większe szanse w dogrywce. No pomysł ciekawy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy w ogóle się uda rozegrać taką dogrywkę.
Do grona partnerów Master League dołączyły nowe marki, nowe brandy, nowe firmy. Między innymi jest to sklep koszykarza, SK Store, Desadowski, również Lord Jack i Fabryka Smaków. Powiedz nam proszę, czy kojarzysz którąś z tych marek, czy korzystałeś już z ich usług lub produktów i czy mógłbyś je polecić naszym widzom?
Jak najbardziej Lord Jack, tak, Fabryka Smaku. No do Barbera nie korzystam.
Także myślę, że super, nie? I tam chyba SS Score, nie?
Tak jest, sklep koszykarza SK Sport.
Tak, to też jest super, super sprawa, także cieszymy się, że liga się rozwija, łapie nowych partnerów, to tylko na plus.
W takim razie trzymamy za Was kciuki.
Chcę przede wszystkim pokazać fajną koszykówkę, troszeczkę zagrać bardziej na luzie, nie gdzieś tam na jakimś spięciu. Tak na dobrą sprawę. No, dla nas troszeczkę szybko się zaczął ten sezon w połowie września. Gdzieś tam jeszcze nie jesteśmy w takim pełnym treningu. Myślę, że jeszcze zaskoczymy.
Superliga w trzeciej edycji Master League ruszyła. Gratulacje pierwszych zdobytych punktów zwycięskich. Żarłacze 102 do 55 z Zalesiem DNA. Duża paka się Wam zrobiła i to nie byle jakich zawodników. Czy mógłbyś przybliżyć sylwetki i zamysł w ogóle na tą edycję? Skąd Was tak się wiele wzięło?
Witam serdecznie w nowym sezonie, w nowym wydaniu. Żarłacze są w grze. Fajnie, że jesteśmy w ekstraklasie, tak jakby w tej superlidze, najlepszej lidze. Walczymy z najlepszymi. Tak jak mówisz, pozyskaliśmy kilku dobrych zawodników. Dzisiaj to się nam nawet potwierdziło. Grzesiu, Maciek, tam chłopaki jeszcze. Nas jest teraz naprawdę podwoiliśmy skład. Nawet bym powiedział jeszcze, ktoś miał być, no, ale nie, że tak powiem, transfer nie odbył się, nie doszedł do skutku, ale myślę, że jest dobrze. Jeszcze wyleczy się Łukasz i Chyzy i będziemy, że tak powiem, może się liczyć. No dzisiaj dobry mecz, dobra rotacja, Guzman ciągle jest z nami, ciągle można na niego liczyć. Fajnie nas poukładał. No i każdy coś wniósł do drużyny do dzisiaj meczu i każdy rzucił prawie punkty, tam może jeden koleżka, ale to spokojnie podzielił piłkę, podzielił asystę, także przydał się i każdy się wniósł wiele do gry, także dobrze.
Dla nowych osób, które może nie kojarzą, Guzman to kapitan drużyny Żarłacze, a do Was przemawia Tomek Majcher.
Tak.
Wspomnieliśmy już o Superlidze, to jest właśnie jedna z większych zmian w ogóle tej edycji Master League. Dwie pozostałe to podział na defensywę strefową od trzeciej kwarty do czwartej oraz w przypadku remisowego wyniku mamy dogrywkę w formie rzutów osobistych. Tak.
To podział ligi, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy faktycznie warto być w tej pierwszej ekstraklasie, tak jak ja to mówię, Superligę. No, może część osób nawet, część drużyn może nie chciała pokazać pazura, rywalizować z najlepszymi. My, że tak powiem, i chyba nam się należało, bo mieliśmy wysoką pozycję w pierwszych dwóch sezonach i że tak powiem, dobrze, że tam jesteśmy. Uważam, że powinniśmy walczyć z najlepszymi i rywalizować. No i zobaczymy przede wszystkim, jak to będzie wyglądała ta ekstraklasa. Mam nadzieję, że będzie lepsza, bo będzie może więcej minut, będzie, nie wiem, jakaś oprawa może lepsza, może będą owocowe czwartki, no nie wiem, coś tam może organizatorzy jeszcze dołożą do tej ligi, żeby była taka lepsza po prostu niż ta druga, żeby warto było się o nią bić. I druga kwestia, no ja osobiście, co chodzi o osobiście, to jest moja taka mocna strona. No i może nie będę musiał rzucać tych osobistych wiele w tym sezonie.
No albo trzeba będzie po prostu się przyłożyć i zacząć to mocniej trenować w tygodniu i kiedy będzie tylko okazja.
Nowa edycja trzecia to także nowi partnerzy, nowe marki, nowe brandy. Między innymi jest to Lord Jack, Fabryka Smaków, Barber Desadowski oraz znany i popularny w Polsce sklep internetowy i stacjonarny SK Store. Powiedz nam, czy kojarzysz któryś z tych brandów i czy korzystasz na co dzień z nich?
Wszystkie oczywiście kojarzę, a z brandy kojarzy mi się alkohol, nie wiem czemu. No nie no, fajnie, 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 że są, fajnie, że chcą się promować na tej lidze. No i tylko cieszyć się, że są.
Dzięki wielkie za rozmowę i trzymamy kciuki za żarłaczy, bo jak widać jest duży, duży, duży potencjał.
Jest duży głód i czekamy na VC. Pozdrawiamy.
C-skład. Niestety przegrana na początek, choć to nie zapowiadało się z początkiem meczu, który możecie obejrzeć na kanale Master League Rzeszów. 53-73 z Thunderboltsem, czyli z ekipą, która walczyła o finał poprzedniej edycji. Nie widać zmian u Was, jeżeli chodzi o skład, ale czy pojawią się kolejni gracze, którzy brali udział w poprzedniej edycji?
Zdecydowanie. Mieliśmy teraz małe braki kadrowe. Nie było choćby Dimy, o przykładowo Kuby też nie było. Także w lekko okrojonym składzie, natomiast wyszliśmy z pomysłem. Mówiłem ostatnio, że będzie lepiej, było na pewno lepiej. Jest cały czas dużo rzeczy do szlifowania, ale uważam, że już tak godnie postawiliśmy czoła Thunderboltsom i zobaczymy, jak będzie w drugim meczu.
Czy to kwestia wynika z zmiany, która nadeszła w tej edycji, czyli trafiliście do wyższej dywizji zwanej Superligą, czy po prostu w głowie sobie przepracowaliście pewien mental i chcecie po prostu wyżej zajść? Jak to wygląda?
Ja myślę, że to jest fakt, że gramy cały czas pod taką samą ekipą albo niemal taką samą ekipą. U nas nie ma jakichś rotacji, są cały czas te same osoby, więc zaczynamy się już znać dłużej, stąd jest nasze całe zgranie. Dużo lepiej się rozumiemy, często już nie trzeba czegoś wołać, tylko wychodzi to samo z siebie. Myślę, że widać często już na boisku, że nie musimy grać jakiś taktyk, tylko często nam gra wychodzi sama. I dzisiaj myślę, to jest dobry przykład tego, że pierwsza połowa pokazała, że jesteśmy w pierwszej lidze i możemy tutaj jeszcze się pokazać i postawić. Tak jak już mówiłem, jest na pewno troszkę do poprawy, natomiast niech będzie cały skład na następnym meczu z Zalesiem, jeśli dobrze pamiętam, to myślę, że damy bardzo fajny mecz i zaspoileruję, że przewiduję wygraną.
Okej.
Chłopaki z Zalesia, przygotujcie się, bo na pewno tanio skóry nie sprzedamy.
To była sekcja pay-per-view. Kto opłacił, ten się dowiedział, co się szykuje w następnej kolejce. Świetnie. Wspomniałeś o taktyce, poza tą zmianą, że gracie właśnie z wyżej usytuowanymi drużynami w tej wyższej dywizji, doszły dwie zmiany, mianowicie od trzeciej kwarty gramy defensywnie, jeżeli chodzi o strefy i w razie sytuacji, kiedy obie drużyny mają tyle samo punktów, dochodzi do rzutów osobistych. Jak jako C-skład zapatrujecie się na te dwie zmiany?
Do każdej zmiany trzeba się dostosować i to już jest nieistotne, czy jesteśmy za, czy przeciw. Trzeba się dostosować.
I grać dalej. To wszystko.
Nowa edycja to także nowi partnerzy. Powiedz nam, czy kojarzysz te brandy jak SK Store, czyli sklep koszykarza, lokalnie to Desadowski Barber oraz gastronomia, czyli Fabryka Smaku i Lord Jack, jak i Studio Loco. Czy kogoś kojarzysz może i czy polecasz usługi bądź produkty tych marek?
Z racji ogromnej sympatii do naszego trenera, to na pewno Studio Loco bym polecił, dlatego że nieraz byłem na miejscu, widziałem, jak wygląda tam praca, widziałem, jak wygląda tam cały proces. Jest to ogólnie firma, która zajmuje się meblami, tworzy meble i uważam, że jeśli ktoś faktycznie marzy sobie jakąś nową kuchnię, jakiś nowy jeden mebel albo nawet całe mieszkanie wyposażone w nowe meble, warto się zgłosić do Studio Loco i nikt nie będzie tam zawiedziony.
Ostatnie zdanie do kibiców C-Składu oraz do widzów Master League.
Nigdy nie traćcie nadziei.
I tak zostaje. Dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki.
No i wrócili Thunderbolts, prawie że pogromcy AVC poprzedniej edycji. Dzisiaj na chillku wygrana 73-53 z C-Składem. Jak się odnajdujecie w tej nowej edycji z tymi nowymi zmianami, o których za chwilę porozmawiamy?
Po prostu to, co graliśmy, to gramy i tyle. Energii zero w nas, ale jesteśmy, nie?
Dywizje weszły po prostu do życia. Trzecia edycja to jest podział na Superligę i pierwszą ligę. Dochodzi w trzeciej i czwartej kwarcie obrona strefowa oraz w przypadku wyniku remisowego rzuty osobiste. Jak się zapatrujecie na te zmiany?
Co do tego, no to ja lubię przepisy z koszykówki i po prostu 10 minut wolę i zwykle dogrywki. Tu jest 8 minut i rzuty osobiste, co dla mnie i dla drużyny to jest kompletnie niezrozumiałe, ale akceptujemy i gramy, nie no. A co do dywizji fajnie, bo jest za duża różnica między zespołami, więc fajnie, że zostało podzielone.
Dzisiaj C-Skład trochę zaskoczył, trochę was pocisnęli na początku. Z czego to wynikało? Czy was zaskoczyli totalnie, czy dopiero się budziliście w trakcie meczu?
Znaczy, jak widziałeś nasze mecze, to nas kompletnie nie zaskoczył. My po prostu <laughs> troszeczkę wolniej wchodzimy w mecz po pierwsze, po drugie oni mają połowę lat tyle, co my, no to sobie biegają, nie? A u nas, no my nie biegamy.
Te same twarze były widoczne u was? Czy planujecie jakieś właśnie dodatkowe osoby? Czy zostaje ten skład, który był w poprzednich edycjach?
<laughs> Jesteśmy niesamowici, nie ma co wzmacniać. <laughs>
Okej. Nowa edycja to również nowi partnerzy. Powiedz nam, czy kojarzysz te marki, te brandy, między innymi SK Store, czyli sklep koszykarza, Lord Jack i Fabryka Smaku, Loco Studio oraz Desadowski Barber. Czy coś ci mówią te nazwy? Czy korzystałeś z nich?
Znaczy, no sklep koszykarza kojarzę, no i Axela, nie? Także serduszkiem z Aleksem. <laughs> Piękne zdjęcie.
Świetnie.
Szanujemy.
Ostatnie zdanie do waszych kibiców i do widzów Master League.
My nie mamy kibiców. <laughs>
A do nie kibiców.
No dobra, no to jak chcecie zobaczyć patologiczną koszykówkę, wbijajcie.
Wiesz, o co chodzi.